Słuchajcie, yy, wcześniej nie zrobiłem tego obby. Ej, ale mi się zapisało! Patrzcie! Na tamtym odcinku przechodziłem obby takie. O. I udało mi się to dojść. Jest... Nie. Co jest? W Spike'a zamienić. Skóra Spike. Skóra Spike. A to wiem, co to jest akurat. Nie chcę. Chodź, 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 chodź. Nie no, ale czy to serio to działa? Gdy wykupiłem za Robuxy y, dywan, nie wiem, mi się podoba taki dywanik, ładny, ładny, ładny. Można latać. Tak jest magiczny dywan za Robuxy. Gdzie? Y, tutaj go kupiłem. Zakupiłem go. To jest za Robuxy, słuchajcie. Wszystko za Robuxy, moje Robuxy. No bo za czyje inne. Wcale ten dywan nie był za friko. Pojedźmy sobie na El Primo i zobaczymy El Primo. A pojedźmy sobie do Lolo. Ej. Tak kiedyś wyglądała Jessie. Co to jest? Co to jest? To jest złomek. Tak kiedyś wyglądał złomek. Oj, brzydko, i brzydko. Ale dobra, robię coś. Oj. Aj, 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 aj. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ej, serio, co to jest? Mogę to wziąć? Co to jest? Co to jest? Halo? Mogę wziąć? Rainbow. Co? Co jest? Co? To są ukryte jakieś dziwne rzeczy tam. Ej, Czy, czy to jest też? Nie, tu tego nie ma. Patrzcie, odkryłem coś mega dziwnego. Idziecie sobie tu.
Idziecie sobie tu. Idziecie sobie tu. Idziecie sobie tu. Idziecie sobie tu. Idziecie sobie tu. Tutaj. I tutaj. I tutaj. Ojej. I tutaj. Tutaj to bierzecie. Teraz sobie stąd <laughs> wylatujecie, jak gdyby nigdy nic. Co? Co jest? Co ja odkryłem właśnie? Wow, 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 czemu nie mogę wejść? O, dobra, jestem. Byłem mega szybki jakoś, jak to wziąłem, nie wiem czemu. What the hell? Czemu ty... Ja ginę od tego! Nie, to jest koniec, słuchajcie. Nie, to jest koniec.